Stary, właśnie montuję sobie filmik i chcę ci powiedzieć jedną rzecz. Może ktoś tego potrzebuje w tym momencie, ale choćby kurwa wszyscy mówili ci, że robisz źle, że idziesz w złym kierunku, ale ty czujesz kurwa, że powinieneś iść, iść tym, w tym kierunku, to po prostu idź. I kurwa choćby srali, choćby się waliło, idź w tym kierunku i udowodnij swoją rację. Serio. Wierz mi, to jest w chuj istotne, patrz. Ja teraz montuję film. Zrobiłem ten film, kurwa, w ogóle z opóźnieniem. W ogóle, kurwa, wszystko jakby tak idzie po chujowemu, nie? Ale, kurwa, czy ja powinienem w tym momencie rezygnować? Czy ja bym czuł się dobrze, gdybym zrezygnował z tego? Gdybym, czy bym, do, kurwa, kurwa, <laughs> widzisz, nawet się wysłowić nie potrafię, ale czy czułbym się dobrze sam ze sobą, patrząc w lustro, że zrezygnowałem ponownie, kolejny raz, znowu, kurwa, robiąc coś, co chciałem, a nie zrobiłem? Powiedz, kurwa, sam sobie. Nie, kurwa, no, no nie może tak być. Jebać to wszystko, mówię, jebać to wszystko, damy radę. Osiągniemy, kurwa, dużo, tylko trzeba ruszyć pizdeczkę i mieć wiarę w to. Nawet jeżeli przez, kurwa, sto dni, trzysta dni będziesz miał zero efektów, to może być tak, że za sto pierwszym, za trzysta pierwszym dniem, kurwa, nagle diamenty się posypią. Przyjdzie jakaś osoba, nie wiem, ktoś cię oświeci, kurwa, wszystko może się wydarzyć. Manifestujcie, manifestacja jest w chuj istotna, serio. Da się wymanifestować wszystko. Ja wymanifestowałem sobie parę rzeczy ogólnie. Da się, wierzcie mi, że da się. Fajnie. Dobra, jebać, idę.